Witam Was ponownie, Johnny się kłania i zapraszam na pierwszy gameplay z gry, która do wczoraj, czyli czwartku, była dostępna za darmo na Steamie. Gra transmitowana była tym razem na moim prywatnym kanale Twitch i nie wiedzieć czemu obraz się nieco spóźnia. Dziś wieczorem oczywiście będzie pewnie również live i zapewne również na moim prywatnym kanale Twitch, gdyż dziś na LiveSpot HD streamować będzie Leo. Miłego oglądania i zapraszam oczywiście do komentowania.
I tak, ci co są na live'ie widzą, co się dzieje, ponieważ ten materiał będzie prawdopodobnie na YouTube'a, a więc witam Was serdecznie, moi drodzy, na YouTubie. I tak, witam Was w grze, która no swą premierę miała dość dawno, bo w 2011. Nazywa się oczywiście Red Orchestra 2 Heroes of Stalingrad, czyli Bohaterowie Stalingradu, gra roku podobno. Jest to moje któreś już z kolei wejście do tej gry i jestem zdziwiony mechaniką, grywalnością, optymalizacją również, grafiką również, praktycznie wszystkim. I zobaczymy, coś uda się mi podziałać. Na razie, powiem szczerze, nie jest aż tak źle, gdyż nie zginąłem zbyt często, w zależności od tego jeszcze jaki to był tryb. Natomiast gra mi się naprawdę całkiem przyjemnie. I tyle. Przeglądarka serwerów. Do ustawień graficznych nie będę wchodził, bo w multiplayerach nie jest to najważniejsze. No dobra, pokażę, no niech będzie. Jeśli chodzi o grafikę, to... Zaraz, zaraz, o jest.
Siema wszystkim.
No, witam cię, witam, witam. Z tego co kojarzę po głosie to Arkus.
Tak, dokładnie.
<clears throat> To jest takie są moje ustawienia, nie będę po kolei ich czytał, bo to nie ma sensu, sobie zobaczcie. A ja wychodzę z tego, wchodzę do przeglądarki serwerów i prawdopodobnie zacznę od jedynego serwera, jaki tu widzę, czyli tego, na którym siedziałem wcześniej. Nazywa się nomercykillers.com, 64 graczy. Może być różnie. Dobra, nie ma co, wbijamy mój pierwszy materiał na YouTube. Streamuję w tej chwili na moim prywatnym kanale Twitch, ponieważ dopiero wieczorem mam zamiar, znaczy dziś wieczorem, czyli w czwartek, mam zamiarem pocisnąć troszkę orkiestrę na live spocie. Testuję, ponieważ zmieniłem rozdzielczość streamowania i w tej chwili nadaję w rozdzielczości 720p. Z ciekawości, czy to w ogóle będzie działać i jak to będzie działać, bo na pewno będzie działać.
Jakby co to wiesz. Mogę zagrać.
Także no jak chcesz, możesz wbić. Ja jestem już na mapce i teraz tak. Jeszcze do końca się jeszcze nie orientuję, jak zrobić, co wybrać.
Bo ja nie wiem, jak to się gra.
Wiem tylko, jak wybrać broń i Tyle. Ewentualnie jak wybrać zespół. Natomiast wybierz rolę. Ja sobie wybiorę rolę państwa osi 19, alianci 21. Wybiorę sobie Niemców. Nie wiem dlaczego.
O, fajnie.
Nie wiem dlaczego, ale wybrałem sobie Niemców. Mogę jeszcze Rosjan, ale Hände hoch i tak dalej.
Dobry wybór.
Niemcy, jak wiecie, mają dziwny język, znaczy dziwny. No dla mnie dziwny, nie tylko dla mnie zresztą.
To ruskie mają dziwny.
Podobno ruskiego się łatwiej uczy niż niemieckiego. Coś o tym wiem.
A, ogarnij cyrylicę.
Ja niemieckiego... Niemca się uczyłem 8 lat i tak gówno pamiętam, chociaż akcent mam dość dobry, gorzej ze słownictwem. Dobra, lądujemy na mapie i teraz zobaczymy, co z tego będzie za późno.
Ej, czekaj na mnie.
Państwa osi, dobra, ja się... No już nawet do aliantów nie mogę wejść. Nie, czy do ruskich nie mogę wejść. Wezmę sobie. Mamy 5 klas.
Jak tu się wchodzi?
Starszy szturmowiec, strzelec, starszy strzelec, no mów, mów, spokojnie, tylko staraj się nie przerywać mi.
Dołącz do gry. Dołącz. Dobra, dołącz.
KM-ista i snajper. Cześć Roki. I przede wszystkim ja muszę sobie kurestwo ściszyć, bo gówno słyszę. I teraz tak, najlepiej na tą chwilę nagra mi się snajperem.
O co tu chodzi w tej grze?
Najlepiej. Widzę przeciwnika, celuję, strzelam, pada.
O, ej, jaka śmieszna ta gra.
Koniec.
Ja nawet nie wiem, o co w niej chodzi.
Więc strzelec, starszy strzelec i KM-ista snajper. Ja sobie wezmę starszego strzelca.
Ja sobie wezmę snajpera. Jezu, jak tu głośno.
I dalej. I jesteśmy w grze. Moi drodzy, zaczynamy rozpierduchę, że tak powiem.
Jak tu głośno.
To jest testowy stream. Zobaczymy, ile będę mieć klatek na sekundę. W tej chwili mam 60, także jest bardzo dobrze, o dziwo. No 50 może mniej, <laughs> ale da się żyć.
Oj, jaka ta gra jest słaba z grafiką.
Mamy mapę. Mamy mapę.
Ała.
To jest chyba typowy taki deathmatch, więc no oczekiwać ambitnej...
O, zabiłem.
U kurwa, dostałem. Ups.
Ej.
Oczekiwać ambitnej gry na deathmatchach nie bardzo.
Johnny fajny ping żeś wybrał, 208.
Nie marudź.
Dzień dobry, Rambo, dzień dobry, Arkus.
Witam, witam. To był jedyny serwer, jaki tylko udało mi się znaleźć.
Siema.
Mam desynchronizację. No przykro mi bardzo, że jest desynchronizacja kamerki z dźwiękiem.
Tak, masz.
Nie mogę na to nic poradzić, niestety.
Jezu, jaka ta gra jest dziwna. Ja to nawet nie mam efektów z gry, znaczy efektów dźwiękowych. I wywaliło mnie.
Chcesz efekty, to idź sobie do Battlefielda.
Aktualnie funkcja Punkbuster jest wyłączona. Tak, chcę aktywować.
Dobra, jestem w budynku i próbujemy coś podziałać. Wcześniej mi szło dobrze, teraz mi szło, będzie szło gorzej, na pewno. Z uwagi na to, że streamuję i mam... No co za świnia!
Pomóżcie mi go załatwić! Zachować czujność! Nie wiem, czy go
No, myślałem, że go w dupę trafiłem, nie udało się. Zaraz, zaraz, bo tutaj on tu będzie chyba wychodził.
Ja nie wiem, o co chodzi w tej grze.
O kurde. Oj, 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 aj, kurka wodna.
No tego...
To walka podczas II wojny światowej, coś ala Koc, stara gra.
Coś mi się wydaje, że źle wybrałem, jeśli chodzi o tą broń, ale zobaczymy. Na pewno jest ciemno jak w dupie.
Tak.
Tak.
Jaka mapa?
Na tyle ciemno, a żebym to ja wiedział. Na tyle ciemno, że ja nie widzę w ogóle, gdzie idę. To są moje pierwsze, tylko informuję, bo to testy. No, spoko. Aczkolwiek ja nie ustawiałem nic z dźwiękiem na OBS-ie, więc nie wiem. Oj, oj, o, czyżby.
O co tu chodzi? Jak tu się wolno biega?
Kurde. Ale nie muszę przeładować. Sukin. Jest! Dostał!
Zabiłem kogoś. Nie wierzę, zabiłem kogoś.
Zabiłem! Jest dobrze, zabiłem kogoś, jest dobrze. Dobra, dość gadania, czas poobserwować i pograć, posiedzieć. Zapraszam każdego, kto jest chętny na tą grę. Nawet jeśli miałby poświęcić parę euro, chociaż teraz z tego co wiem na Steamie jest darmo, nie wiem jak długo tylko.
Do 18.
Oj, to raczej nie zdążę. Oj, oj, oj.
Nie, wystarczy tylko dodać do biblioteki już masz.
Headshot! No co za sukinkot?
Który to serwer?
Netkot cholerny. Ucieknie mi czy nie? Czy ja go tutaj zobaczę, czy on ucieknie wzdłuż tego murku tu lub tu? Albo się... Cholera jasna. Boję się tam przemieścić, bo jeśli nie jest sam, to mogę mieć przesrane. Ale. Chyba uciekł.
O Jezu, jaka ta gra jest dziwna.
Chyba uciekł. Ale jak na razie... Oj, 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 oj. No co za sukin... Użyj bandaży! Nie zdążyłem. Kurczę, mam bandaże pod lewym altem, naciskam ten lewy alt, a bandaża i tak mi się nie działa. Tak mi nie chcą się zabandażować mnie. Nie rozumiem tego.
Jak to...
Bo to działa tylko na realistycznym trybie rozgrywki.
A, no tak, bo to nie jest realistyczny tryb, to fakt. Ha, no w każdym razie moje pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne.
Ech. Moje najbardziej negatywne.
A jaki to jest serwer, tak w ogóle?
Znaczy ja w to nie mam pojęcia. Ja wszedłem w jedyny jaki był, więc nie wiem. Oj, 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 to nasz! Ty, chłopie, nie wal we mnie, bo jestem... Kurczę, wykrzyknik mi się pojawił, więc mój bohater jest lekko spanikowany i celność u niego może być gorsza niż bez No co za sukinkot!
To jest taki... To serwer jakiś na bota?
Ale trafiłem go chyba. Cholera wie.
Jezu, stój!
A, dostałem od tyłu. No tak. Okej. Spoko. Będę żyć. Oczywiście, tak jak mówię, streamuję w rozdzielczości 720p. No, runda wygrana. Je, wygrałem, jest! W każdym razie streamuję w rozdzielczości 720p z kodekiem NVENC, czyli kodekiem podpisanym stricte pod kartę graficzną z rodziny Nvidia. Teoretycznie daje więcej FPS-ów. No ja jestem zdziwiony, że mogę streamować w takich ustawieniach graficznych, jakie mam w takich FPS-ach, bo nie jest źle, da się grać, powiedzmy, w miarę.
Gra mi się podoba, nie powiem. Naprawdę jest realistyczna. Battlefield to wiadomo się przy tym chowa, jeśli chodzi o realizm. Tam widzę Raptora po prawej stronie mojego przyjaciela z zespołu. Próbujemy pójść za nim, a tu mogę tu... Nie, tutaj raczej nie wejdę. Czy mogę tu wejść? Nie, to nie kampania oczywiście. No panie. O kurde! Ale mu zasadziłem. Dostał w czambo i się schował. Znaczy zginął. Przeładuj. Oczywiście ja w tej chwili mam chyba opcję automatycznego przeładowywania, bo oczywiście ta gra oferuje przeładowywanie ręczne. Czyli jeśli bym wziął karabin powtarzalny, czy samopowtarzalny, nie pamiętam teraz dokładnie, jak to się nazywało, to po każdym strzale musiałbym ręcznie przeładować po każdym wystrzeleniu naboja. A tak to przynajmniej... Ktoś to będzie, czy mi się tylko wydaje? Kurde, naprawdę mi się bardzo podoba ta gra. Przynajmniej na razie. Dopóki nie zginę. Pomyślcie, że chciałem sobie, kurde, Counter-Strike'a pograć. Znaczy kupić. Czy tu ktoś będzie? Czy tu ktoś będzie? Czy może ja kogoś rozwalę? Czy ktoś tu jest w ogóle? Nie wydaje mi się. Spokojnie. Tu ktoś padł. Pytaj, czy to był nasz, czy nie nasz. O, schody. Czyżby na schodach ktoś był? Oj, oj, oj. Spokojnie. Do góry. Czyżby pusto? Niemożliwe. Ale tutaj ciemno, ciemno jak... Oj, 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 oj. Kurde, no właśnie. Niech cię szlak. Nie, chyba jednak trzeba było wziąć inną broń. Coś mi się wydaje, bo wybierz rolę. Starszy szturmowiec.
Przy cel trafiłem go!
O, starszy szturmowiec z bronią M40. No, MP40 innej chyba broni nie mam z tego, co widzę nawet, więc dalej. Okej, chyba się właśnie zabiłem. Musiałem popełnić samobójstwo, aby na nowo się odrodzić z nową bronią. Dobra, mam MP40, czyli typową broń dla Niemców. I właśnie, jak ja mogę podnieść karabin? Ukryć się mogę raz, podnieść karabin. Jak ja mogę to cholerstwo podnieść? Czym? Bardziej mnie to ciekawi, czym ja mogę to podnieść? Oj, to...
Chyba za pomocą użyj, ale nie jestem pewien.
Celuję w gościa i tak trafić nie mogę. Fajnie. Właśnie, jak to mam? Może ja się najpierw położę, a potem będę zastanawiał się, pod jakim guzikiem mam używanie. Sobie użyję za chwilę. Użyj <laughs> pod żadnym. Już trzeba to zmienić. H. Tak. A pod H mam coś innego? Skoro mi pokazało, że używam podwójnie klawisza. Nie widzę, żebym miał cokolwiek. Dobra, zobaczymy H.
Ktoś tam opuścił grę. Aha, rozumiem, że broń zniknęła, więc jej nie mogę podnieść. No tak, no skoro zniknęła, no to logiczne, że jej nie mogę podnieść, prawda? Czy ktoś tutaj będzie? Jest. Kampienie w oknie z takim karabinem, jaki mam, czyli pistoletem maszynowym MP40, raczej nie wróży nic dobrego. Trzeba więc zejść na dół. Spróbować perfidnie zaszturmować. Nie wiem co dokładnie. O, tam muszę iść. A więc hurra!
Apartament.
Za to... A, no tak, ja chciałem powiedzieć, że za matkę Rosję, a jestem Niemcem. Uda się przebiec? Czy mnie zabiją? Jezusie miłosierny, nie strzelać! Nie strzelać! Nie strzelać! Dziękuję. Okej. No to jestem w bunkrach. Zdaje się, że po stronie przeciwnika, więc teraz trzeba się kurewsko pilnować, aby nie oberwać. Siema, siema, Belek, siema, siema, siema. Aby nie oberwać w 3. Oho.
One down.
Tutaj ktoś był. Jest, jest, jest. Kurwa, to mój. Ej, halo, halo. O, opatrzyłem się. Jezu, moje pierwsze... Mam cię, gnoju! Moje pierwsze opatrzenie w Red Orchestra. Świetna sprawa. Teraz poproszę się obandażować. Halo? Halo? Nie mogę się obandażować. No cóż, bywa. Ach, no dobra. A zatem... Za mateczkę nie... Nie, po prostu. Co ja pieprzę za głupoty. W każdym razie, dobrze idzie. Żyję. Jeszcze żyję, a to się ceni. Szczególnie w tej grze.
Someone died here.
Z tego co czytałem, to ta gra nie jest zbyt łatwa. O! Wygrane starcie, no proszę. No, oczywiście, że ten materiał potrwa jeszcze jakieś 10-15 minut. I potem go najwyżej go podzielę odpowiednio, żeby móc coś wrzucać.